Zapraszam na kanał Cynicznie po polsku. Dziękuję również pięknie za wszystkie subskrypcje i polubienia.
Te informacje, które się pojawiają, one są wewnętrznie sprzeczne. Znaczy wiele wskazuje na to, że była to w gruncie rzeczy rosyjska operacja pod fałszywą flagą, taki rodzaj prowokacji po to, żeby pokrzyżować szereg planów zarówno dyplomatycznych, jak i wojskowych Ukrainy, które właśnie się teraz, teraz realizują, ale też być może dać asumpt czy pretekst Rosjanom do eskalacji. Zresztą ta retoryka eskalacyjna w odpowiedzi na ten atak już, już ma miejsce. No choćby mamy do czynienia z takimi niesłychanie agresywnymi wypowiedziami byłego prezydenta Miedwiediewa. W związku z tym to, to jest sytuacja dość złożona, ale po stronie ukraińskiej, na co też warto zwrócić uwagę, już wcześniej padały deklaracje o tym, że są oni w posiadaniu dronów, które mogą atakować cele w Rosji. W przeszłości mieliśmy też do czynienia z, z próbami ataków na obiekty i to już w bezpośredniej bliskości rosyjskiej stolicy realizowane. W związku z tym, jeśli chodzi o możliwości wojskowe, to strona ukraińska wydaje się, że ma tego rodzaju zdolności. Wczoraj też się pojawiły na Ukrainie deklaracje mówiące o tym, że te, te, te drony odpalili rosyjscy partyzanci walczący z Putinem. To też jest nowy wątek, dlatego że trzeba pamiętać, iż po stronie ukraińskiej walczy zbrojnie formacja złożona z obywateli Federacji Rosyjskiej, którzy deklarują gotowość zbrojnego obalenia, obalenia Putina. Rosyjskie, ukraińskie siły zbrojne jakby patronują tego rodzaju działalności. Mieliśmy jakiś czas temu do czynienia z rajdem strony Ukrai- tego właśnie Legionu Rosyjskiego na teren Federacji Rosyjskiej. W związku z tym tu każdy z tych scenariuszy jest możliwy, chociaż ja raczej wskazywałbym na wariant rosyjskiej prowokacji, operacji pod fałszywą flagą, dlatego że tu mamy do czynienia z czterema przynajmniej takimi kwestiami, które wskazywałyby na tego rodzaju możliwość. No po pierwsze, Rosja chce pokrzyżować tę ofensywę dyplomatyczną Zełenskiego, który przecież wczoraj spotkał się z przedstawicielami państw nordyckich i w wyniku tego spotkania te państwa będące już członkami NATO, poza Szwecją i Islandią, wydały takie wspólne oświadczenie popierające wejście do NATO Ukrainy. To jest element pewnej ofensywy dyplomatycznej Ukrainy. W najbliższym czasie Zełenski ma jechać do Holandii i mówi się też o podróży do Berlina i spotkaniu z kanclerzem Scholzem. A z kolei Scholz, to też o tym wczoraj informowała prasa, na jednym z, ze spotkań publicznych mówił o tym, że Ukraina nie ma prawa atakować celów na terenie Federacji Rosyjskiej, bo to może prowadzić do wojny no, o charakterze takim globalnym, starcia NATO, NATO z Rosją. Więc moment tego ataku zbiega się, bo to był, ten atak był po wystąpieniu Scholza, no zbiega się właśnie z, z tym, co Scholz powiedział, sygnalizując stanowisko niemieckie. No i też oczywiście nie poprawia to pozycji Ukrainy, jeśli chodzi o przygotowania do szczytu NATO w Wilnie, bo tam Ukraina chciałaby uzyskać daleko idące deklaracje ze strony, ze strony sojuszu. Im więcej kontrowersji co do wojny, co do przebiegu wojny, co do środków, do których się strony walczące odwołują, tym maleje skłonność państw NATO do pójścia dalej, bo te gwarancje dla Ukrainy i perspektywa członkostwa w sojuszu jest postrzegana przez niektóre państwa, Niemcy tutaj są jednym z, z tych państw, jako potencjalnie krok groźny. W związku, w związku z tym to, to jest działanie, czy może być działanie obliczone na pokrzyżowanie tych planów ukraińskich. Ale oczywiście to nie jest jedyny obszar, bo niedługo mamy dziewiątego maja i Rosjanie mogą chcieć uzyskać jakieś gwarancje nieatakowania Rosji w, w, w czasie obchodów bardzo uroczystych zawsze rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej. Negocjowana jest cały czas tak zwana umowa zbożowa. Pamiętajmy, że osiemnastego maja mija termin ważności tego ostatniego porozumienia w tej kwestii. Nowe nie zostało zawarte i w związku z tym tego rodzaju atak, jeśli udałoby się go przypisać stronie ukraińskiej, no pogarsza też pozycję strony ukraińskiej w tych, w tych negocjacjach, co z punktu widzenia rosyjskich interesów ma znaczenie. No i mamy wreszcie cały duży blok spraw związanych z tą oczekiwaną ofensywą ukraińską. Tutaj Rosjanie już w przeszłości, mam na myśli wojnę Jom Kippur w siedemdziesiątym trzecim roku, używali takiego straszaka nuklearnego po to, żeby powstrzymać ofensywę wówczas wojsk izraelskich przeciwko Syrii. Syria była wówczas sojusznikiem Związku Sowieckiego. No i po pierwszej fazie wojny Jom Kippur, która była zwycięską dla Egiptu i, i Syrii, które z dwóch stron zaatakowały Izrael. Strona izraelska zatrzymała te natarcie i miała, i przeszła do kontruuderzenia. Nawet mówiło się o ofensywie na Damaszek, na stolicę Syrii. I wtedy Rosja wykonała kilka gestów podnoszących poziom zagrożenia jądrowego. To wynika też z dokumentów ujawnionych kilka lat temu, odtajnionych dokumentów C I A. Otóż Rosja groziła odwetowym atakiem nuklearnym na Izrael, jeśli by ta, jeśli by ta ofensywa miała miejsce. Możemy mieć do czynienia z podobną sytuacją i teraz, to znaczy tego rodzaju zaostrzenie retoryki, pokazanie, że wojna wchodzi w groźną fazę eskalacyjną, może służyć Rosji do próby wywarcia presji na sojuszników Ukrainy, ażeby ci z kolei tonowali skalę i, i głębokość tego ofensywnego uderzenia strony ukraińskiej. To takiego scenariusza też nie można, nie można wykluczyć, a w związku z tym no tu jest jeszcze też element wewnętrznej polityki w Rosji, dlatego że w Rosji już od pewnego czasu mówi się o kolejnej fazie mobilizacji. Niedawno przegłosowano nowelizację ustawy o, o systemie rejestracji wojskowej. Zmieniono zasady wysyłania wezwań dla poborowych. Teraz oni muszą się stawić niezależnie od tego, czy otrzymają list polecony, tak jak w przeszłości, do ręki, tylko po prostu muszą sami sprawdzić na stronie internetowej odpowiedniego urzędu, czy, ta, czy czasem nie podlegają poborowi. To są pewne działania, które mogą świadczyć o tym, że Rosjanie przygotowują się do kolejnej fazy, kolejnej fali poboru. No a też w związku z tym budowanie takiego przekonania, że Rosja jest atakowana, że atakowany jest nawet Kreml, no może we, służyć wzbudzeniu tych nastrojów patriotycznych i, i ułatwieniu rozbudowy czy, czy zorganizowaniu kolejnej fali poboru. Tu jest jak zwykle w przypadku Rosji bardzo dużo możliwych celów tego rodzaju, tego rodzaju operacji. Paradoksalnie Kijów relatywnie mało mógłby korzystać na tego rodzaju uderzeniu, zwłaszcza, zwłaszcza teraz. W gruncie rzeczy my już mamy do czynienia z początkiem kontrofensywy ukraińskiej, dlatego że w ostatnich dniach obserwujemy nasilone ataki ukraińskie, głównie na składy paliwowe i magazyny z bronią, zarówno położone na Krymie, jak i w kraju krasnodarskim, jak i jak i na przykład w okolicach Briańska, gdzie w ciągu ostatnich dwóch dni dwukrotnie wysadzono pociągi, pociągi z paliwem. To jest ta faza działań poprzedzających już tą kinetyczną fazę ofensywną, o której wojskowi mówią, że jest przygotowaniem pola, pola walki. No to te, te działania mają służyć temu, żeby Rosjanie mieli problemy z paliwem i mieli problemy z zaopatrzeniem w amunicję. Oni te problemy już mają, o czym świadczy chociaż niedawne, świadczą niedawne wystąpienia Prigożyna, szefa, właściciela grupy Wagnera, który groził publicznie, iż wycofa grupę Wagnera z kierunku bachmuckiego, jeżeli oni nie zaczną dostawać więcej amunicji, bo jego zdaniem dostają dziesięciokrotnie mniej niż powinni. Nawet jeśli te wypowiedzi są przesadzone albo są elementem pewnej rozgrywki politycznej, które, która w Rosji ma miejsce, i zapewne tak jest, tutaj każdy prowadzi swoją, swoją grę, no to tym niemniej wielu rosyjskich analityków, komentatorów wojennych, również z tego obozu hura patriotycznego, kolportuje w ostatnich dniach informacje, że Rosjanie mają rzeczywiście znaczące problemy z niedoborem, z niedoborem amunicji. Więc w tym sensie w moim odczuciu faza ofensywy już się rozpoczęła. Natomiast ta część kinetyczna, ona, ja jestem przekonany, rozpocznie się lada moment. Są nawet takie sygnały mówiące o tym, że strona ukraińska, zwiększając intensywność działań sił zmechanizowanych, szuka po prostu słabych punktów tej linii obrony, obrony Rosji. Tam, gdzie, gdzie ta obrona będzie słabsza, gdzie ona pęknie, no tam wleje się ten potencjał. Ten potencjał jest w gruncie rzeczy już zgromadzony, o czym o tym niedawno mówił generał Milley, szef sztabu, szef połączonych sztabów, mówiąc o dziewięciu brygadach wyszkolonych na zachodnich poligonach i wyposażonych w zachodnie, w zachodni sprzęt oraz amunicję. Potwierdzał to Jens Stoltenberg. Strona ukraińska jeszcze mówiła o dwóch dodatkowych brygadach, które zostały sformowane i wyposażone na Ukrainie. To są te dodatkowe siły, tak zwana gwardia przełamania. To nie są siły, które teraz są zaangażowane w walce, chociaż oczywiście te, te jednostki też, też walczyły. To tutaj mamy do czynienia z taką elastyczną postawą. One wchodzą do walki, są wycofywane. To, no ale to jest znaczący potencjał, bo on liczy gdzieś powyżej czterdziestu tysięcy żołnierzy już z doświadczeniem bojowym. To nie są poborowi czy rekruci, którzy, którzy takiego doświadczenia nie mają. Wyszkoleni, wyszkoleni w, w działaniu w ramach takiej formuły dużych jednostek. Te grupy batalionowe były szkolone na poligonach, to są, to, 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 to nieco zmienia sytuację. W związku z tym wydaje mi się, że Ta ofensywa nastąpi. Wydaje się, że również strona ukraińska, ja nie chcę przesądzać, bo tego nie wiemy, będzie tutaj miała niemałe szanse na odniesienie jakiegoś sukcesu. Skala tego sukcesu jest nieznana, ale wyraźnie widać, że Rosjanie się obawiają tej, tej ofensywy i to, co się stało wczoraj na Krymie, no jest też związane z tymi obawami. Oni w ten sposób, zaostrzając retorykę i strasząc eskalacją, bo pojawiły się też kolejne sygnały, to już któryś raz z rzędu o tym, że Rosjanie mogą się odwołać do potencjału jądrowego, no oni w ten sposób starają się oddziaływać na sojuszników Ukrainy, aby ci z kolei wywarli presję na Kijów. Skala tego uderzenia i skala wyłomu no w gruncie rzeczy zależy od tego, jak, jak się tutaj sprawi rosyjska, rosyjska obrona. Zachodni analitycy uważają, że przełomowe będzie pierwsze dwadzieścia, będą pierwsze dwadzieścia cztery godziny. To znaczy, jeśli okaże się, że ta rosyjska obrona pękła, to, i to jest pytanie na jakiej szerokości, no to wtedy to jest bardzo istotne. Te oddziały Gwardii Przełamania, które mają zdolność do szybkiego poruszania się. Bo przewaga czołgów, które strona ukraińska otrzymała, to nie jest tylko przewaga ogniowa czy przewaga systemów celowniczych, to jest przede wszystkim przewaga tego, że one mogą bez przerwy czy bez wymuszonych postojów znacznie dłużej być w ruchu, czyli, czyli mogą znacznie dłużej, dłużej pracować, czyli ten promień oddziaływania jest potencjalnie znacznie, znacznie głębszy. To jest różnica, o ile dobrze pamiętam, Leopardy mogą osiemnaście godzin być w ruchu, a rosyjskie czołgi, którymi oni dzisiaj się posługują, no już po pięciu, sześciu godzinach muszą się zatrzymać, bo nie są w stanie po prostu tak długo pracować. To jest ta różnica pokazująca, że strona ukraińska może mieć znaczące tempo przemieszczania się, co oznacza, że może wyjść na tyły rosyjskie. Tu wielu ekspertów uważa, że takim kierunkiem ze strategicznego punktu widzenia, przecież nikt nie zna planów operacyjnych, ale ze strategicznego punktu widzenia stronie ukraińskiej zapewne będzie zależało na przecięciu wojsk rosyjskich na dwie części, czyli na przerwaniu tego korytarza, korytarza lądowego, który łączy Rosję właściwą z Krymem, co oznacza, że ten, ten promień działania, czy ta długość działania to jest gdzieś około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów, głównie na Zaporożu. To tam, tam się uważa, że, że to uderzenie Gdyby tylko patrzeć na kwestię strategiczną, powinno, powinno nastąpić. Tam są relatywnie dobre drogi, tam teren jest płaski, nie ma możliwości budowania pozycji umocnionych, tak jak to jest na przykład w Bachmucie czy, czy w Donbasie, w oparciu o pofałdowane wzgórza czy, czy, czy ukształtowanie terenu. W związku z tym tam przemieszczanie się wojsk pancernych i zmechanizowanych może być, może być najszybsze. Rosjanie to zresztą udowodnili w pierwszej fazie wojny, bo oni przecież doszli do Dniepru w ciągu osiemnastu godzin, o ile dobrze pamiętam. W związku z tym to jest ten teren płaski, słabo zaludniony, z całkiem niezłymi drogami, gdzie jeżeli się dokona przełamania, to wtedy te kolumny pancerne mogą się bardzo szybko, szybko przemieszczać. Ale oczywiście Rosjanie wiedzą, że tam może nastąpić kierunek. Pojawiły się informacje o wysłaniu przez nich znacznych czy, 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 czy dużej ilości materiałów wybuchowych do dużej przecież na, znajdującej się na Zaporożu w Enerhodarze elektrowni atomowej. To jest ten element eskalacyjny, o którym, o którym mówiłem i tutaj Rosjanie mogą chcieć właśnie tego rodzaju działania wykonać, jeżeli na przykład ta ofensywa ruszy. Ja uważałbym to za scenariusz może nie bardzo, ale dość prawdopodobny, że mogą nastąpić jakieś niekontrolowane eksplozje w tej okupowanej przez Rosjan ukraińskiej elektrowni atomowej. To, to jest potencjalnie groźny, groźny scenariusz, ale, ale, ale nie jedyny oczywiście. Tu zarówno strona ukraińska ma wiele możliwości ataku, mówi się o kilku przynajmniej, nie ma sensu ich teraz rozstrzygać, bo, bo na dobrą sprawę nikt nie wie, gdzie, gdzie Ukraińcy zaatakują. Oleksiej Daniłow, szef Ukraińskiej Rady Bezpieczeństwa i Obrony, mówił publicznie, że tylko trzy cztery osoby na świecie wiedzą dzisiaj, gdzie ten atak nastąpi. Strona ukraińska będzie chciała zaskoczyć Rosjan. Miejmy nadzieję, że, jeśli, że im się to uda. No, również i z tego powodu, że obie strony, zarówno rosyjska, jak i ukraińska, wiedzą, że to może być dla dalszych losów wojny i też kształtu pokoju prze-, przełomowa faza konfliktu. Pierwszy wzrost pomocy wojskowej dla Ukrainy miał miejsce po tym, jak się okazało, że Ukraina się obroni, czyli to lądowanie na lotnisku Hostomel i próba otoczenia i zdobycia Kijowa była, okazała się nie, nie, nieskuteczną. Wtedy Zachód zaczął w większym stopniu dostarczać broń siłom ukraińskim. A druga taka znacząco większa fala wzrostu pomocy Zachodu była, miała miejsce po tych jesiennych ofensywach strony ukraińskiej na na Izium i po zdobyciu też Chersonia, czyli całej prawobrzeżnej części, części Ukrainy. Ukraińcy w związku z tym uważają, że jeżeli po raz kolejny pokażą, iż są w stanie na polu boju pokonać Rosjan, iż są w stanie wysłać, to Zachód po raz kolejny zmobilizuje się i dostarczy Ukrainie te systemy, których Ukraina dzisiaj nie otrzymuje. Tu nie chodzi tylko o broń pancerną w większej ilości, ale też i o rakiety o, o, o większym zasięgu i o, oczywiście o, o lotnictwo. I w związku z tym w Kijowie, wydaje mi się, jest myślenie tego rodzaju, że jeżeli ta ofensywa okaże się skuteczną, to kolejna faza wojny, mówi się o tym, że ta kolejna faza wojny mogłaby gdzieś pod koniec roku mieć miejsce, będzie już dotyczyła Krymu. Dlatego, że z perspektywy Ukrainy ta perspektywa jest słuszna, tak, tak wygląda rachunek strategiczny czy opis sytuacji strategicznej. Bez zdobycia Krymu w ogóle nie ma mowy o zwycięstwie w wojnie, dlatego że Krym jest kluczowym obszarem z punktu widzenia relacji sił na Morzu Czarnym, a relacja sił na Morzu Czarnym, wypchnięcie Rosji de facto z takiej pozycji dominującej na Morzu Czarnym, no oznacza danie Ukrainie w przyszłości, już po wojnie, stabilnych perspektyw odbudowy i stabilnych perspektyw odbudowy tych kanałów handlu zagranicznego. No bez połączeń morskich to jest niemożliwe, a z kolei z olbrzymim garnizonem rosyjskim na Krymie to będzie zawsze ryzykowny scenariusz. Wydaje się, że model działania będzie w gruncie rzeczy dość podobny, jaki był jesienią ubiegłego roku, wtedy kiedy ofensywę planował generał Syrski. Mam tutaj na myśli ofensywę na Kupiańsk i Izium, czyli strona ukraińska bardzo mobilnie będzie szukała słabych punktów w rosyjskiej obronie i tam, gdzie one się okażą najmniej, najmniej odporne na uderzenia, tam nastąpi duże, du, duże uderzenie. Tak się uważa, tak też o tym piszą rosyjscy, przepraszam, zachodnioeuropejscy analitycy. No ale jak to będzie w gruncie rzeczy wyglądało, tego nikt nie wie, bo Oleksiej Daniłow, szef Ukraińskiej Rady Bezpieczeństwa i Obrony, powiedział, że szczegółowy plan działań zna tylko cztery pięć osób na kuli ziemskiej, a w związku z tym jesteśmy trochę skazani na spekulacje.